Cześć. Jeżeli tu jesteś, to znaczy, że chcesz poznać Gita. Masz go pewnie już zainstalowanego. Jeżeli nie, to zapraszam do pozostałych materiałów. Tam jest pokazane, skąd zainstalować Gita w zależności od platformy, na której pracujesz, czy to Windows, czy to Linux, czy macOS. Pierwszym krokiem jest utworzenie lokalnego repozytorium. Możemy to zrobić, korzystając z polecenia git init. Możemy utworzyć repozytorium w bieżącym katalogu lub we wskazanym katalogu. Utwórzmy katalog zero jeden i zainicjalizujmy w nim repozytorium Gita. Ja wskażę ten katalog w poleceniu i pojawił się komunikat, że puste repozytorium zostało zainicjalizowane w katalogu users, nazwa użytkownika, kurs gita zero jeden kropka git. Kropka git jest to katalog ukryty, który zawsze powstaje w miejscu, gdzie zainicjalizowaliśmy repozytorium. Jeżeli chciałbym utworzyć takie repozytorium w bieżącym katalogu, utworzę sobie katalog drugi, przejdę do niego i w nim zainicjalizuję repozytorium. Bez żadnych parametrów, po prostu git init, dokładnie ten sam komunikat, podana pełna ścieżka oraz informacja o tym właśnie, że zostało utworzone tutaj repozytorium. Gdzie ono się znajduje? Jeżeli wyświetlę zawartość tego katalogu, pokazuje mi, że nie ma żadnych plików i katalogów. Natomiast jeżeli wyświetlę z plikami ukrytymi, mam informację, że pojawił się tutaj katalog kropka git. W katalogu tym jest zachowane nasze lokalne repozytorium, jego ustawienia. Nie będziemy się teraz zajmować, co dokładnie się tam znajduje. Jest to temat na odrębne kilka ładnych minut czasu. Jeżeli mam utworzone puste repozytorium, mogę sprawdzić, jaki jest status tego repozytorium. Wydaję polecenie git status. Natomiast w chwili obecnej dostanę informację, że nic nie zostało jeszcze zapisane. Na początku mam informację, na jakiej gałęzi jestem. Podstawowa gałąź w gicie to jest właśnie main w chwili obecnej. Następnie informacja, że nie ma jeszcze żadnych commitów, czyli zapisań do naszego lokalnego repozytorium. No i muszę coś zacząć robić. Utworzę sobie pusty plik, który nazwę readme kropka txt. Ja mam nadzieję, że znacie doskonale polecenia konsolowe i touch nie jest dla Was żadną nowością, natomiast jeżeli ktoś by zapomniał, touch po prostu dotyka, aktualizuje datę utworzenia pliku, a jeżeli go nie było, to go tworzy. Zobaczmy, jak teraz wygląda nasz katalog. Mam plik readme. Zobaczmy status. No, to polecenie teraz już wygląda zupełnie inaczej. Pokazuje mi dalej, że jestem na branchu main, że nie ma żadnych commitów. Dalej, że nic nie zostało jeszcze zakombinowane, ale pojawiły się nieśledzone pliki. I teraz muszę coś z tym zrobić. Od razu Git sugeruje mi, co mógłbym zrobić i podaje, że jest takie polecenie jak git add.
Git add jest poleceniem, które wymaga jakiegoś parametru. Mogę podać nazwę tego pliku, równie dobrze mogę podać kropeczkę, dodaj wszystko, co jest w tym katalogu, gwiazdkę, dodaj wszystko, co jest na liście, ewentualnie mogę podać konkretny plik. Oczywiście kropka czy gwiazdka jest takim kwantyfikatorem dosyć mocnym i musimy być świadomi tego, że nie panujemy do końca nad tym, co dodajemy, chyba że faktycznie chcemy dodać wszystko, co jest dostępne. Sprawdźmy teraz, jak wygląda status. Proszę zobaczyć, już nie ma untracked files. Git dostał informację, że ma śledzić ten plik, wszelkie zmiany w tym pliku, ale te zmiany nie zostały jeszcze zapisane w danym repozytorium. To jest zapisane w bieżącej aktywności, można tak powiedzieć. I mamy coś takiego jak staging area, taka poczekalnia. I ten plik, który dodałem git add, jest tam jest tu ładnie zaznaczone, że jest to new file, został zaznaczony jako plik, który jest od teraz śledzony, natomiast jeszcze nie został zapisany. Co to znaczy zapisanie? Żeby zapisać coś w lokalnym repozytorium, muszę wykonać polecenie git commit. Git commit powoduje zapis w repozytorium. Ja na początku od razu pokażę z przekazaniem message'a. Przekazuję message'a, czyli komunikat, który będzie opisywał, czym jest ten pierwszy zapis. Wykonałem git commit minus m initial commit. Oznacza to, że zmiany, które dodałem do staging area, do tej poczekalni, zostają właśnie zapisane w moim repozytorium, w historii tego repozytorium z takim komentarzem. Ten komentarz, komentarz powinien być wyczerpujący, tutaj powinniśmy zapisać dokładnie, co się wydarzyło, jakie pliki utworzyłem, być może jakie zmiany wprowadziłem. Ok, utworzyło mi, pojawił się komunikat, jak wygląda status repozytorium. Pokazuje, że jestem na branchu main, nie ma nic do dodania, drzewo jest czyste. Mogę sprawdzić logi. Polecenie git log wyświetla mi historię logów tego, co się wydarzyło. No i proszę zobaczyć, tutaj mam podane po kolei na żółto. Pojawił się taki napis commit, długi ciąg znaków, hit main, autor, kto jest autorem takiego commita, kiedy został on wykonany i pod spodem mamy ten initial commit, nasz pierwszy message dodany do naszego commita. Zacznę od początku. Commit, a następnie mamy podany hash tego commitu. Właśnie Git identyfikuje wszelkie zmiany w naszym repozytorium po tym hashu. Tak naprawdę Git nie przechowuje za każdym razem stanu naszych plików, tylko zmiany drzewa naszego katalogu, naszego repozytorium. Pod tym hashem jest zapisane wszystko, co w obecnej uległo zmianie.
Czyli między innymi właśnie to, że został dodany ten nowy plik. Head to jest taki znacznik, gdzie aktualnie znajduje się taki wskaźnik na stan obecny naszego repozytorium, czyli tam, gdzie my pracujemy. No i pokazuje, że jest ustawiony na mainie, czyli na tym pierwszym, naszym jedynym commicie. Następnie jest wypisany autor. Autora możemy oczywiście skonfigurować, to też będzie w innym materiale pokazane, jak skonfigurować autora, jego imię oraz e-mail, pod którym komitujemy. Możemy to skonfigurować globalnie lub lokalnie. Data jest dosyć istotna, ponieważ historia jest sekwencyjnie zapisywana i wiemy dokładnie, co kiedy się wydarzyło. No i nasz komentarz. No, mój był initial commit, czyli że zainicjalizowałem nasze repozytorium. To jest długie, nie zawsze chcemy zobaczyć pełną historię właśnie w tym wydaniu. Mogę wydać polecenie git log minus minus oneline i to jest taka skrócona wersja. Dostaję tak zwany skrócony hash commita. To się nam będzie później przydawało, jeżeli będziemy przeskakiwać pomiędzy poszczególnymi commitami, no ale to w dalszej części. Dalej mam informację, gdzie znajduje się nasza głowa, że w tym miejscu, ewentualnie gdzieś się znajdują jakieś inne gałęzie, ale to nie na teraz. I tylko komentarz. Pozostałe informacje zostały wycięte. Popracujmy dalej z naszym katalogiem, z naszym repozytorium. Utworzę sobie drugi plik. Nazwę go po prostu zero jeden kropka T X T. Sprawdzam, jak wygląda stan naszego repozytorium. No znowu pokazuje, że jest jeden plik nieśledzony. Dodam go. Git status. O, mam zmiany, które będą zapisane. Już dodałem coś do poczekalni i teraz już na wstępie powiem, że ja powiedziałem, że stan tego pliku z tego momentu ma zostać utrwalony w repozytorium, ale dopiszmy jakąś linijkę tekstu do tego pliku. Mam nadzieję, że polecenie echo też nie jest obce. Symbol przekierowania i dopisania czegoś do, do danego strumienia nie jest problematyczny. O, zero jeden kropka T X T. I teraz sprawdźmy status. I mamy taką sytuację, że ten plik znajduje się w dwóch stanach. Pierwszym jest podane, że został dodany plik nowy do śledzenia, on był pusty, z takim, z taką zawartością, w jakiej on był utworzony i tak mamy go zapisać. Natomiast Git już śledzi ten plik i zauważył, uwaga, ten plik został zmodyfikowany. I teraz od nas zależy, czy chcemy już teraz znowu zapisać stan tego pliku, czy być może poczekamy do kolejnego commita. Ja będę chciał najpierw dodać pusty plik, czyli zrobię git commit minus m Dodanie nowego pliku. Sprawdzę, jak wygląda status. Dalej mi mówi, że no, ten plik zero jeden, który dodaliśmy, on jest i się zmienił w stosunku do tego, co zostało ostatnio zapisane. Sugeruje nam, żebyśmy go dodali. Zobaczmy, jak wygląda log. Mamy dwa commity. Initial commit i dodanie nowego pliku, czyli to, co dopisaliśmy, drugi plik do naszego repozytorium. Zauważcie, że hit przeszedł już na następny commit, czyli na, pokazuje, że obecnie pracujemy w tym miejscu. Teraz chciałbym dodać te modyfikacje do mojego repozytorium, czyli git add zero jeden. Zobaczmy, jak to wygląda na statusie. No i teraz mam zaznaczone na zielono, że on jest zmodyfikowany i będę chciał to utrwalić. Ale nie chciałbym robić sobie śmietnika, chciałbym ten commit dokleić jakby do tego poprzedniego commitu. Czyli może zanim zrobię commita, to jeszcze chciałbym zobaczyć, a wyświetliłem tutaj już listę, jakie były commity, czyli zrobimy git commit minus minus amend. Git commit amend powoduje doklejenie nowych zmian do poprzedniego commita. Jak to wykonam, włącza się polecenie edytor, takie jak ustawimy, ale z reguły jest to V lub V I, Vim i daje nam możliwość zmiany komentarza. Jak pamiętamy, drugi commit miał komentarz dodanie nowego pliku. Ja dopiszę coś do tego właśnie komentarza. Włączyłem tryb edycji, Escape i dodanie zawartości, właśnie, przecinek commit z amend. Escape dwukropek W Q. Kończymy właśnie pracę z Vimem. Zapisało się. Jak widzimy, jest efekt z zapisania tego właśnie do repozytorium. Mogę sprawdzić. Nic nie ma do roboty, a jak wygląda log? Mamy tylko i wyłącznie dwa commity. Pomimo tego, że zrobiłem już trzy commity, to na liście mam dwa commity i zmienił się komentarz do drugiego commita. Amend pozwala nam dopisywać coś do poprzedniego commita. Jak wygląda sytuacja z zmianą nazwy pliku? Zobaczmy. W katalogu mam plik zero jeden kropka T X T i readme kropka T X T. Chciałbym, żeby teraz plik zero jeden kropka T X T zmienił nazwę na zero dwa. No, wykonuję polecenie Unixowe M V zero jeden kropka T X T zamieni się na zero dwa kropka T X T. W katalogu mam tylko zero dwa kropka T X T. Git na pewno zmiany zauważył.
Mamy zaznaczone, że zostało coś usunięte z repozytorium, jest to plik zero jeden kropka T X T. Mamy też nieśledzony plik zero dwa kropka T X T. Git nie śledzi tak naprawdę bytów takimi, jak są pliki, on śledzi zmiany. Dla niego się zmienił stan tego repozytorium. A więc dodam sobie git zero dwa kropka T X T, bo to jest dla niego zupełnie nowy plik. Jak wygląda teraz status? No tak, dodałem nowy plik, ale dla Gita dalej istnieje plik zero jeden kropka T X T. Ale skomituję to. Dodałem nowy plik. Jak wygląda stan mojego katalogu? Tak. Teraz wykonam polecenie, które omówimy w dalszej części, w kolejnych modułach związanych z Gitem. Uwierzcie mi, że teraz zresetuję stan repozytorium, żeby odrzucił zmiany, które są wykonane, a nie utrwalone, i przywrócił stan z właśnie głowy. Czyli moje repozytorium wygląda tak, jak było ostatnio zapisane. Zobaczcie, pojawił się plik zero jeden kropka T X T. Związane jest to z tym, że ja dodałem tylko plik zero dwa kropka T X T, ale go nie usunąłem z repozytorium. Repozytorium cały czas wiedziało, że ten plik tam istnieje, a tak naprawdę to, co mamy obecnie w katalogu, jest odtwarzane na podstawie historii Gita. Jeżeli ja dokonałem powrotu do heada, to tam jest zapisane, że istnieje plik zero jeden kropka T X T oraz dodałem plik zero dwa kropka T X T. Ja pliku zero jeden kropka T X T nigdy nie usunąłem. Jeszcze raz wykonam to samo polecenie, ale teraz zero jeden kropka T X T nazwę jeden kropka T X T. Ponownie dodam plik git add jeden kropka T X T. Zobaczmy, jak wygląda status. Ponownie mam, że jest dodany nowy plik, ale mam zaznaczone, że jest delete zero jeden kropka T X T. Ale mam zaznaczone, że jest usunięty plik zero jeden kropka T X T. Git nawet nam mówi, że mamy takie polecenie git rm zero jeden kropka T X T. To oznacza, że mamy usunąć ten plik z repozytorium. Zobaczcie, jak teraz wygląda status. Pojawił się renamed, że zero jeden kropka T X T zostało przemianowane na jeden kropka T X T. Git już wie, że tu nastąpiła zmiana nazwy, że to jest dokładnie ten sam plik, ale nastąpiła zmiana nazwy, ale musiałem to świadomie zrobić. Dodać nowy plik, usunąć stary plik. Zróbmy commita. Jeżeli nie dałbym minus m, włączyłby mi się Vim i musiałbym ten komentarz wpisać i odpowiednio go zapisać. Jak wyglądają logi? Mam dodany kolejny commit. Jak wygląda repozytorium? Mam plik zero dwa kropka T X T, jeden kropka T X T. Spróbuję przywrócić do heada, no ale teraz nie mam żadnych niezapisanych zmian, a więc nic się nie powinno zmienić.
Nic nie zostało zmienione. Zobaczmy, wszystko jest ładnie, pięknie. Ostatnim poleceniem, które chciałbym pokazać w tym materiale, jest uproszczone. Mogę wykonać właśnie polecenie systemowe move albo zmienić w katalogu za pomocą edytora, czyli w katalogu jakimś graficznym, nazwę pliku, natomiast sam Git pozwala mi zmienić nazwę pliku M V jeden kropka T X T na trzy kropka T X T. Jak to wygląda teraz w statusie? Zobaczcie, od razu automatycznie jest rename. Tak naprawdę pod spodem zostały wykonane polecenie git add i git remove i oczywiście systemowe M V. Praca z Gitem nie jest trudna, tylko trzeba się niekiedy pilnować. Dzięki za obejrzenie materiału, zachęcam do kontynuowania przygody nauki z Gitem. To naprawdę usprawnia pracę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, to pomoże algorytmowi pokazać innym te materiały. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!